Witam Was serdecznie na moim kanale T V Historia na Luzie. Ze mną oczywiście doktor Stanisław Kolouszek i uścisk dłoni, cześć Staszku.
Cześć, Jacku.
Staszek dzisiaj załatwił nam arcy ciekawą wycieczkę i obiekt do zwiedzenia, a mianowicie Fort Piechoty numer czternaście, ale będziemy poznawać jego historię nie tą pierwotną, ale tą najbardziej tajemniczą za czasów P R L u.
Tak jest. Obiekt specjalny, wielka państwowa tajemnica. Mieliśmy pokazać tajemnicę bez żadnego oszukaństwa. Pokażemy dzisiaj obiekt, do którego od momentu przebudowy na początku lat sześćdziesiątych weszło może z osiemdziesięciu cywili.
Tak, ale to wszystko możemy Wam pokazać dzięki życzliwości stowarzyszeń, które zajmują ten obiekt i się nim opiekują, ale o nich troszeczkę później. Najpierw chodźcie tam, gdzie tygrysy lubią najbardziej, to znaczy tam, gdzie nikt inny nie może wejść.
Nie.
Nie mógł. Nie, nie, nie otwieraj jeszcze.
Jeszcze nie?
Najpierw, nie, najpierw opowiedz naszym widzom troszeczkę historii.
Dobra. No to tak. To jest obiekt, który, tak jak już mówiliśmy, był niedostępny dla normalnych y, obywateli. Co to było? Otóż w pięćdziesiątym pierwszym roku formuje się terenowa obrona przeciwlotnicza, w skrócie T O P L. T O P L był formułowany i na szczeblu państwa, i na szczeblu miast, województw też. Więc y, organizacja ta potrzebowała y, umocnionych stanowisk dowodzenia. I my właśnie w jednym z takich stanowisk dowodzenia jesteśmy. Jesteśmy na terenie stanowiska dowodzenia, objętego ścisłą tajemnicą w latach od właśnie sześćdziesiątego drugiego roku aż do y, początku, czy no powiedzmy od połowy lat dziewięćdziesiątych. Bo ten obiekt był cały czas w służbie i jest to zmodernizowany obiekt pruskiej wilhelmińskiej twierdzy Wrocław.
Tak, i tutaj Staszek tak pięknie nam powiedział, ale tak w skrócie to powiemy tak, słuchajcie, drodzy widzowie. E, to jest inaczej T O P L, to inaczej protoplasta naszej obrony cywilnej.
Tak jest.
Tutaj chronologia. Najpierw jest T O P L, potem obrona cywilna.
Tak jest.
E, jak każda instytucja, komórka za tamtych czasów miała służyć obronie naszej ojczyzny przed wrażym napadem i jego skutkami.
Tak jest. No przede wszystkim przed napadem imperialistycznych sił pragnących zakłócić pokojową pracę obozu postępu.
Oraz dobrobyt i szczęście ludności mieszkającej na tym terenie.
Tak, miast i wsi.
<laughs> Słuchajcie, żartujemy sobie. Tak, oczywiście.
To naturalnie.
Ale takie stanowiska postanawiają wybudować.
Tak.
I one z racji tego, że są częścią architektury tej obronnej P R L-u, muszą być utajnione jak wszystkie obiekty w tamtym czasie.
Tak jest. I to było bardzo pilnie strzeżona tajemnica, zalegendowana w latach siedemdziesiątych jako ośrodek szkoleniowy numer dziewięć.
I co to były te legendowania?
To były działania kontrwywiadowcze polegające na tym, żeby zatrzeć w świadomości ewentualnych przeciwników, ewentualnych powiedzmy agentów wywiadu albo powiedzmy współpracowników wywiadu państw obcych Rzeczywisty charakter tego miejsca.
Mogę powiedzieć, jak ja to rozumiem?
Proszę.
Na przykład robimy tak, że tutaj był zakład cukierniczy.
Tak.
Była cukiernia, więc naturalną rzeczą, że jest prąd, jest szambo, przychodzą ludzie, przyjeżdżają ciężarówki i że droga jest utwardzona.
Tak. Tak.
I tutaj jest cukiernia, ale tak naprawdę tej cukierni tutaj nie ma.
Tak, natomiast w przypadku tych obiektów dla obrony cywilnej, a wcześniej dla Toplu, były to najczęściej legendowanie poprzez właśnie tworzenie takich lipnych ośrodków szkoleniowych. No co to jest ośrodek szkoleniowy? Jakaś pewnie wiata, w której są stoły, krzesła, w których po prostu przyjeżdżają ludzie się uczyć, jak zakładać maskę przeciwgazową, jak tam obsługiwać schron, tego typu historie.
I w związku z tym nie dziwi, że tutaj ludzie mają maski na sobie, jak są na zewnątrz, gdyby wykonano zdjęcia.
Tak.
Nie dziwi to, że tych, tych ludzi jest sporo, nie dziwi się nawet to, że mają jakieś mundurki na sobie, bo to jest jakiś tam oddział zakładu pracy, który się szkoli na wypadek W.
Tak. Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Ale rzeczywistość była inna. Bo rzeczywistość była taka, że było to stanowisko dowodzenia Służby Przeciwpożarowej Komendy Miejskiej Toplu.
Czyli bardzo istotny element w łańcuchu obrony.
Och, kluczowy, bo przecież gdyby nastąpiło porażenie miasta, od razu wybuchają pożary. Te pożary musiały być, akcja ratownicza na masową skalę musiała być z bezpiecznego miejsca koordynowana. Stąd.
Dobra, to może już przestańmy stać przed tymi drzwiami i wejdźmy do środka.
Idziemy do środka.
Otwieraj to. No, jest pięknie.
Jest pięknie.
Dobra.
Wchodzimy do śluzy gazoszczelnej i jesteśmy w jej wnętrzu. I teraz tak, weszliśmy przez drzwi typu O H, nowe drzwi, bardzo odporne, tak jak mówili już w którymś odcinku.
Tak.
I stanęliśmy przed drzwiami, które zostały zainstalowane w latach sześćdziesiątych. To jest żelbet. Drzwi z gumową uszczelką.
Która się doskonale zachowała.
W tym przypadku tak, bo jesteśmy w świetnie zachowanym obiekcie. Drzwi można zamknąć. I to jest bardzo ciekawy mechanizm zamykania, bo mechanizm zamykania jest takim kołem. No jak na jakiejś łodzi podwodnej. Tutaj pracują, prawda, mechanizmy zamykające te drzwi.
Ale dzięki temu nie trzeba było dużej siły, a można było bardzo do, docisnąć, bo to chodziło o dociśnięcie tych drzwi.
Nie. A można było bardzo szczelnie te drzwi zamknąć. Tak, dokładnie tak. Gazoszczelne drzwi. Więc pierwszy etap wejścia do obiektu. Tu jeszcze jest trochę zdekomponowany, jest jeszcze drugi element, bo to jest, to jest śluza czasu, czasu pokoju. Po prostu zwykła śluza gazoszczelna.
Tak.
Ale w tych obiektach dowodzenia była też śluza czasu wojennego, kiedy te drzwi były zamknięte, wchodziło się przez prysznic dekontaminacyjny.
Trzeba było jeszcze spłukać z siebie wszystkie, bo prysznic dekontema...
Dekontaminacyjny.
Do, właśnie, nie wymówię tego słowa, nie, <laughs> nie, nie gniewajcie się. To inaczej jest takie miejsce, w którym osoby, które miały wejść na teren tego obiektu, musiały zostać zdezynfekowane, wyczyszczone. Nawet w Jamesie Bondzie, w takim odcinku, chyba o doktorze No.
To jest w którymś odcinku, tak jest. Tak.
O doktorze No wchodzi właśnie i tam, co prawda to nie tak wygląda, że się jedzie na, na tacy, po prostu wchodzono, stawano,
No nie, no tak.
Trzeba się rozebrać.
Trzeba się rozebrać, brudne ubranie były wrzucane, skażone w jedno miejsce, do kosza, do jakiegoś pojemnika, który potem utylizowane to było później.
Hermetycznego najczęściej. Tak.
Następowała kąpiel, dostawałeś czyste ciuszki, mundur czy kombinezon, to zależy, co oni tu mieli na wyposażeniu i wtedy dopiero mogłeś wejść.
Tak. Wejdź do środka.
Inaczej, jeszcze podlegałeś kontroli, czy ta...
Dozymetrycznej, czy jesteś rzeczywiście czysty ze skażeń no, przede wszystkim promieniotwórczych, bakteriologicznych i chemicznych.
Czyli A B C.
A B C.
Staszek.
A teraz tak, teraz pokażemy.
Mogę wejść, mogę wreszcie wejść.
To wejdź, no wejdź, wejdź.
<laughs> Dziękuję. Nie no dobra, bez ciebie nie będę wchodził. Ten korytarz, jak we wszystkich fortach z tamtych czasów, nie uległ żadnym przebudowom, na całe szczęście.
Mhm. Tak.
Oczywiście widzimy tu farbę olejną, jak to za komuny i tak dalej, ale to, co odróżnia, to jest, słuchajcie, to, czym my ze Staszkiem po prostu rozbijamy sobie głowy, a to jest już wszystko wynalazek P R L-u.
No nasza robota.
Nasza robota. I bardzo ciekawa zresztą, bo ja ze Staszkiem wcześniej rozmawiałem, że no wiadomo, trzeba pogadać.
Tak.
To są czerpnie i wyrzutniki powietrza.
Tak, to jest rura lutnia doprowadzająca powie-, rozprowadzająca powietrze z agregatu filtrowentylacyjnego na cały obiekt. Ale to było, było bardzo zmyślnie, bo w niemieckiej konstrukcji ona jest schowana za tą ścianą.
Tak.
Ale tu jest wyprowadzona przez całą długość obiektu. To trochę przeszkadza, jak się jest wysokim, ale jest to zmyślniejsze rozwiązanie, bo tą rurę, gdyby doszło do jakiejś awarii, ją można wymienić.
No jakby przecinamy, wspawujemy, wkładamy i tak dalej.
Tak.
Tak samo są zamontowane korytka na kable elektryczne i służą w, tym, w ten, ten sam cel.
Tak jest. Dokładnie. I jeszcze do tego powrót ciepłej wody i czerwona rura doprowadzenie ciepłej wody, bo ten obiekt był w stosunku do tego, co było w P R L-u, bar-, za Niemca, bardzo wygodny.
Tak.
Bo teraz tak, w niemieckich tych obiektach fortecznych tego rodzaju trzeba było ba-, trzeba było palić w piecach.
A tutaj było centralne ogrzewanie.
Tutaj było centralne ogrzewanie.
Ale to zaraz pokażemy, jak wejdziemy do którejś z izb. Wchodzimy teraz do stacji filtrowentylatorów.
Tak.
Tutaj widzicie oryginalną instalację elektryczną, ale to, co jest arcyciekawe dla wszystkich poszukiwaczy, Staszku, to...
To jest y, zdublowany podwójny agregat R M dwieście sześćdziesiąt osiem w pełnym ukompletowaniu i to w ukompletowaniu deluxe. Samo serce tego pomieszczenia, dwa identyczne główne urządzenia agregatów filtrowentylacyjnych, przekładnie, prawda, z turbiną wentylatora, u góry podłączone do wspólnego kolektora doprowadzającego, w tym przypadku pobierającego powietrze zewnętrzne i rozprowadzającego je potem po całym obiekcie. Bardzo ciekawa rzecz tutaj, to jest nagrzewnica, która jest podłączona bezpośrednio do systemu centralnego ogrzewania i stąd już powietrze ciepłe było, y, wysyłane na wnętrze obiektu, ale najciekawsze jest to i najlepsze, że to jest praktycznie w pełnym stopniu ukompletowania i to wszystko tutaj mogłoby, gdyby taka była potrzeba, to wszystko mogłoby działać. Arcydzieło sztuki fortyfikacyjnej. Swego rodzaju oczywiście, bo to jest już dosyć nowoczesne, ale to wszystko jest, szanowni, na chodzie. No i oczywiście przepływomierze też tutaj mamy. One są fluorescencyjne, to nie będzie pewnie zbyt dobrze widać.
No ale możemy spróbować je naświetlić, poczekajcie.
Naświetlić.
Zobaczcie, po tylu latach to dalej działa.
To dalej działa. Tak jest. Także arcy ciekawa rzecz. Jedno z takich...
Ale to, co widzę, to jeszcze korba zdublowane.
To jest dubl. Tak? Zdublowane, podwójne filtrowentylatory E M dwieście.
No teraz, Staszek, ty potrzymasz kamerę, a ja tam się wbiję, słuchajcie.
No.
Jak jest okazja.
Tu troszeczkę jest nieporęcznie, wprawdzie, ale jest to cudo.
No tak, tak. Słuchajcie, no, no nie mogę tego teraz, nie będziemy tego odblokowywać, bo to jest zakonserwowane, ale to służyło do tego, że no, tą korbę się przekładało, bo ona teraz jest w położeniu spoczynkowym, no to jest zabezpieczenie, on się odwrotnie zakłada i jeżeli prąd by wysiadł, to znowu korbowy, jak na niemieckich systemach zresztą.
Tak. Tak. Tak, dokładnie tak. Wtedy tutaj służba schronowa musiałaby po prostu się wymieniać i kręcić tymi korbami do układu wojny.
Szczególnie to jest mało miejsca dla, dla kogoś, no ale, ale jest taka opcja.
Ale główna opcja była napędem elektrycznym. A dlaczego? A dlatego, że tutaj była autonomia w zakresie dostarczenia prądu.
Autonomia obiektów, ja tak zakładam, ty mnie oświecisz, e, polega na tym, że po zamknięciu tego obiektu on musi samodzielnie móc przez jakiś określony czas funkcjonować. I do tego celu zapewne musi mieć i stację filtrowentylatorów, no bo wiadomo, musi też mieć przede wszystkim prąd, bo bez tego nie da rady, musi też mieć wodę i musi mieć też łączność.
Zgadza się. Zgadza się. Tak.
I te elementy świadczą o tym, że obiekt jest autonomiczny, jeżeli zostaną oczywiście w odpowiedni sposób wykonane i, co jest najistotniejsze, wykorzystane.
Autonomia. Zgadza. Zgadza się. I ten obiekt wszystkie te elementy posiadał. Był filtr wentylacji.
Byliśmy przed chwilą w stacji filtrów wentylacyjnej.
Tak.
Mówili, że to jest arcydzieło, ale z tego, co nam się udało dowiedzieć, oni mają zachowaną
Jeszcze stację nie transformatorową, agregatorownię i akumulatorownię.
akum- a- i akumulatorownię. A to jest coś niezwykłego.
To jest niezwykłe, bo to był obiekt o dosyć wysokim standardzie. Dlatego tutaj miały dziać się ważne rzeczy i w tym konkretnym schronie historia wyglądała tak, że po zakończeniu, powiedzmy, funkcjonowania Toplu, kiedy powstała powszechna samoobrona, a potem obrona cywilna, ten obiekt był stale modernizowany. I y, ta kazamata, czyli w tym wypadku jedna z izb operacyjnych, w której działał tutaj sztab obrony cywilnej miasta już w tym wypadku, bo to było też stanowisko dowodzenia dla Miejskiego Inspektoratu Obrony Cywilnej.
No.
Ten obiekt wszystkie te elementy posiadał. Posiadał własną, własne ujęcie wody, własny, powiedzmy, dostęp do ogrzewania, ponieważ miał własną kotłownię, własną elektrownię, ponieważ był tutaj schron mieszczący agregat prądotwórczy i na potrzeby instalacji prądu stałego o napięciu dwadzieścia cztery wolty posiadał też akumulatorownię.
To teraz co pokażemy?
Akumulatorownię.
No to idziemy.
A teraz jeszcze napawajmy się klimatem.
Napawajcie się klimatem, bo my idziemy do akumulatorowni.
Idziemy. Jesteśmy w środku akumulatorowni. I teraz tak, to co najważniejsze, czy mamy akumulatory. I te akumulatory pozwalały urządzeniom o określonym napięciu, w tym przypadku najprawdopodobniej dwanaście do dwudziestu czterech woltów, funkcjonować nawet po odcięciu od zewnętrznej sieci. Czyli dosyć dużo tego tutaj jest i przez pewien określony czas w tym zakresie była pełna autonomia, ale w innych też.
Nawet gdyby przestał działać agregat prądotwórczy.
Nawet wtedy to dalej jeszcze będzie przez jakiś czas funkcjonować. Czyli oświetlenie awaryjne plus przede wszystkim, co najważniejsze, urządzenia radiostacji, bo ten obiekt przecież posiadał własną łączność. Tutaj była radiostacja.
A, ale jest tutaj w tej akumulatorowni zastosowany arcyciekawy wynalazek i dam zbliżenie i ty go dokładnie opiszesz.
Jest. Pewno. To, co tutaj widzowie widzicie, to jest rzecz niesamowita. To jest bardzo rzadko spotykane wyposażenie schronowe.
No.
To jest mianowicie dopalacz wodoru. No ale po co tu dopalacz wodoru? Skąd tu wodór? Ano stąd, że w akumulatorach może następować proces fizyczny i chemiczny polegający na tym, że powstaje wodór. Ten wodór byłby dla załogi i schronu, i dla bezpieczeństwa tej załogi bardzo niebezpieczny. W związku z tym była potrzeba bieżącego przetwarzania wodoru w wodę. I to robiło właśnie to urządzenie. Bardzo rzadko spotykane.
To jest coś takiego jak na okrętach podwodnych.
Coś w tym guście.
Zabezpieczenie takie przed
Takie zabezpieczenie, żeby tu się po prostu do żadnego nieszczęścia z tym wodorem związanego nie doszło. Jak mówię, w schronach, w których były akumulatorownie, powinno to być stosowane, a tak naprawdę to ja to widzę może trzeci raz w życiu. Tak, bardzo ważne miejsce. Kotłownia. Kotłownia umożliwiła to, że po pierwsze można było zachować pełną hermetyzację. Dlaczego? Bo jest tylko jeden punkt wyrzutu spalin, jeden punkt poboru powietrza. Dzięki temu cały obiekt można było ogrzewać i zlikwidować to, co było największą wadą tych obiektów w czasach pruskich. Wilgoć.
wilgoć i zimno, tak.
I zimno. Teraz dzięki temu tutaj była bardzo dobra atmosfera do pracy i na dość długi czas, ponieważ pod nami, tam gdzie pierwotnie było szambo, tam zrobiono zbiornik na paliwo do tego pieca. Dzięki temu warunki dobre i autonomiczność przez dłuższy czas.
Tak, tylko że ten konkretny piec to już jest modernizacja lat osiemdziesiątych, prawda?
Tak.
Ostatnia modernizacja przed...
Ostatnia modernizacja lata osiemdziesiąte dziewięćdziesiąte.
A wcześniej...
Wcześniej też był piec olejowy, bo takie były najprostsze do stosowania, ale prawdopodobnie jakiś inny model.
Tak.
Natomiast cała reszta tej instalacji jest z epoki, kiedy to przebudowywano.
I instalacji jest... Tak, bo to widać po tych wszystkich przyłączach elektrycznych, skrzynkach, wszystko zostało tak z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Tak jest. Bardzo to jest interesujące i teraz jeszcze jedna ważna rzecz, o której jeszcze nie mówiliśmy. Ten obiekt nie mieścił kilkuset osób.
No właśnie, ile osób było w, ta, w tym obiekcie?
Góra trzydzieści. trzydzieści, trzydzieści pięć, może do czterdziestu, bo to jest sam sztab.
Bo mówimy tutaj o sztabie.
I teraz tak, pierwotnie nawet było jeszcze mniej, dlatego że pierwotnie to, był, to było stanowisko dowodzenia służby przeciwpożarowej, więc tylko ludzie odpowiedzialni za ugaszenie miasta, gdyby nastąpiło porażenie, tylko oni tam mieli dostęp.
Czy komendant i oficerowie dyżurni.
I oficerowie dyżurni straży pożarnej.
I teraz każde z pomieszczeń, które normalnie, w czasach, normalnie, powiedzmy w czasach pruskich, tutaj było wykorzystywane, w każdym z nich ma się mieścić pięćdziesięciu żołnierzy. Tutaj tak nie było. Tutaj każde pomieszczenie miało swoją rolę do odegrania. Jedno jako węzeł łączności, drugie jako izba przebywania dowódcy, trzecie jako izba odpoczynku i tak dalej, i tak dalej. Każde pomieszczenie miało ściśle wyznaczone zadanie.
W związku z tym znacznie ograniczało ilość personalnych możliwości tego obiektu, a około trzydziestu.
Tak, ale to nie... Około trzydziestu do, do pięćdziesięciu osób maksymalnie. Dlatego, że to nie był schron dla ludności. To był specjalnie wybudowany obiekt na bardzo specjalne potrzeby i ściśle tajne.
Tak, to, to towarzysz Gomułka.
No, między innymi, to on też tutaj, prawda, on jako powiedzmy najwyższy decydent tego całego systemu.
No i my tu znaleźliśmy, słuchajcie, chodząc po tym, zaraz wam pokażemy, znaleźliśmy arcyciekawy artefakt, ale o nim za chwileczkę, <laughs> za chwileczkę.
Za chwilę.
Staszku, zostało nam autonomia autonomią, ale studnia. Studnia, która jest studnią forteczną, pierwotną.
Jeszcze tak.
Oczywiście zamontowane były współczesne pompy i tak dalej, ale jest to dalej wykorzystana studnia współczesna, bo jak wiemy, Wrocław na wodzie stoi, a tutaj mamy ile do, do rzeki Ślęzy?
dwieście trzysta metrów, nie więcej.
Tak, no i, i pięć metrów głębokości, siedem i wody po horyzont.
Pobór. I woda jest ile, ile potrzeba, tak?
Jak tu, słuchajcie, wybudować podziemne metro? No dobra, ale nie będziemy, nie będziemy, <laughs> tak damy wam szansę, patrzcie się sami.
To nie będziemy się już o tym pastwić.
Staszek, i teraz nam zostało co? Pokażemy tą studnię, bo ona jest i...
Studnie. I maszynownie.
i maszynownię, bo to jest arcyciekawy obiekt.
Jasne, że tak. Chodźmy.
Idziemy.
To jest piękne.
Tak, Staszek powiedział, i to jest piękne i ja też, i ja też zwróciłem na to uwagę, a to jest przecież
To jest piękne, tak jest. No, główna rozdzielnia tego obiektu. A tu, Jacku, specjalnie dla siebie, patrz, co tutaj napisali.
specjalnie dla mnie, no nie wiem, co tu napisali.
A tu widzisz? Bunkier napisany jest. Ale ogólnie jest to oczywiście rzecz też z epoki, ale bo...
Ja wam powiem, dlaczego ja tego nie mogę przeczytać, bo ja nie wziąłem okularów, nie? Staszek mi pokazuje takie rzeczy. Bunkier. Ja tak nie lubię tego słowa, wszyscy o tym wiedzą, no dobra.
Ale jest to bardzo wizualnie ciekawe, bo tu ma takie, prawda, różne światełka, tu są, prawda, zegary różne. No bardzo wizualnie bardzo interesująca, bardzo interesująca rzecz.
No nie tylko, nie tylko wizualnie, dlatego że jakby układ zasilania i kontroli nad zasilaniem musi być rozrysowany. I teraz jeżeli każdy żołnierz, a żołnierze czy w służbach byli też elektrycy, on przychodząc do takiego stanowiska, patrząc właśnie na to, doskonale wiedział, gdzie są przełączniki, jakie przełączniki, którędy prąd idzie i którędy ten prąd można odciąć w razie awarii, żeby naprawić kabel. Nie trzeba było rwać i szukać, on po prostu patrzył na to i miał plan techniczny przed sobą.
Nie, to wszystko widać.
No tak kiedyś za komuny wszędzie robiono. To te, te stacje sterowania tak były obrysowane.
No tak.
Teraz jest zupełnie inaczej. No ale
I tak robi wrażenie.
I tak robi wrażenie.
Chodźmy dalej.
I co tutaj mamy?
O, to mamy bardzo ważne pomieszczenie, bo gdyby nastąpiło porażenie bronią atomową, przecież w przestrzeni miasta rozchodziłaby się fala detonacyjna.
Fala uderzy-, uder-, uderzeniowa, tak.
Potężna fala detonacyjna, która by tutaj mogła wyrządzić instalacji wentylacyjnej nieopisane szkody, po prostu ją rozbić. Żeby uniknąć tego, w schronach stosowały się komory rozprężne. Jesteśmy w środku takiej komory. I teraz tak, za tą ścianą jest główny punkt poboru powietrza. Tam można było jeszcze y, zrobić dekontaminację powietrza, gdyby nastąpiło skażenie bronią y, bakteriologiczną. I po tym rozprężeniu y, powietrza zgniecionego falą podmuchu, powietrze dopiero było zasysane do wnętrza agregatu filtrowentylacyjnego.
I to, i to też był wynalazek naszych czasów.
Arcyważne, arcyciekawe. To już był wynalazek epoki, powiedzmy, zimnej wojny, bo komór rozprężnych co do reguły się nie stosowało w tej fortyfikacji wcześniejszej.
Zimnej wojny.
Jeżeli już, to były dosyć niewielkie skrzynki do rozprężenia powietrza, bo powietrze przecież na skutek zwykłej detonacji też ulega, ulega sprężeniu.
Tak.
W związku z tym one mogły być niewielkie. Tutaj też już były gigantyczne i stosowano duże komory rozprężne. Rzadko kiedy one są w tych schronach, które są pod budynkami. No i jesteśmy w końcu w tym miejscu, gdzie był pobór wody, czyli bardzo ważne miejsce. Oczywiście na końcu forteczna studnia, standardowa, od sześciu do nawet dwunastu metrów głębokości. Tego akurat już my teraz nie mierzyli, nie patrzymy w projekt, więc nie wiemy. Natomiast pobór wody ze studni, tu już jest hydrofor całkiem nowy, natomiast pierwotnie to był hydrofor taki dosyć siermiężny, ale w razie czego była też opcja y, ręcznej pompy, którą można było pompować wodę i to do dwóch celów. Do celów użytkowania bieżącego obiektu, ale drugi cel do zasilania systemu centralnego ogrzewania. Więc dwie główne potrzeby tutaj realizowane.
I tu jesteśmy
To jesteśmy w tej studni. Właśnie w pomieszczeniu, w którym się zaczyna studnia, no i tu oczywiście widać, że tam trochę tego jest. Oczywiście tajemnicze klamry służyły do tego, że tam była taka platforma, na której było urządzenie.
po którymś...
No tam filtr, który pozwalał, żeby nie zasysać, prawda, jakichś cząstek stałych do środka. No, studnia do dnia dzisiejszego spełnia swoje zadanie i może jeszcze je spełniać z powodzeniem przez długie lata.
A to tajemnicze podzie-, pomieszczenie,
Maszynownia, agregatorownia.
czyli serce tego obiektu.
No, pod względem energetyki na pewno.
Wymowy zabezpieczenia. No to otwieraj te magiczne drzwi.
Jesteśmy teraz w środku schronu mieszczącego maszynownię, agregatorownię. Mamy wielki silnik spalinowy dieslowski razem z agregatem prądotwórczym i ten, to ustrojstwo umożliwiało pracę całego stanowiska dowodzenia, nawet wtedy, kiedy zostałaby zerwana, zerwana linia kablowa doprowadzająca prąd elektryczny z miasta.
Jaka moc jest ta, tego silnika? Mamy, mamy jakieś tabliczki znamionowe.
No, dosyć duża. Ja się nie interesowałem tym aż tak. Potężna maszyna, silnik z Andrychowa, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem koni mechanicznych, sześćset sześćdziesiąt kilo masy.
Potężna maszyna umożliwiająca pracę stanowiska dowodzenia nawet w warunkach zerwania sieci kablowej doprowadzającej energię elektryczną z miasta. Ty to widzisz? Co to za łysa pała?
Tak, to o tym bohaterze wspominaliśmy wam wcześniej. Pokaż, może niech zobaczą niektórzy.
No.
Towarzysz Gomułka, <laughs> Towarzysz Wiesław.
Towarzysz Wiesław. Towarzysz Wiesław. Tak.
No to jest właśnie ten czas, w którym to budowano i pewnie to...
Długo tu przetrwał.
No, słuchaj, to jest...
Swoją epokę przetrwał.
To jest, to jest dopiero prawdziwy relikt P R L u.
Tak jest.
I nadeszła ta wiekopomna chwila, kiedy chcę przedstawić i podziękować gospodarzom tego obiektu. Najpierw wam podziękuję. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że umożliwiliście mi, Staszkowi, ale też masie ludzi, która będzie oglądać ten odcinek, obejrzenie tego arcyciekawego obiektu. Jeszcze raz bardzo dziękuję, ale proszę, abyście zdradzili tajemnicę i przedstawili się wreszcie, bo to jest największa zagadka dzisiaj tego filmu.
Witamy, jesteśmy Stowarzyszeniem Proobronnym Twierdza czternaście. Opiekujemy się tym obiektem już ponad dziesięć lat. Robimy wszystko, żeby, żeby ten obiekt został zachowany w co najmniej takim stanie, jakim jest. Natomiast też prowadzimy wiele prac konserwacyjnych, porządkowych i, i, i usprawnieniowych, żeby, żeby ten obiekt był też coraz w lepszym stanie. Cieszymy się, że możemy współpracować z innymi stowarzyszeniami.
Bardzo miło.
Tutaj Stanisław też wspomógł nas raz z wiedzą, czy też z planami do tego obiektu. Także jesteśmy, jest nam niezmiernie miło, że też dołączamy do tego, do tej grupy.
I bardzo fajnie, że to wszystko idzie w jakimś takim fajnym kierunku, że ten obiekt jest utrzymany i żeby to się wszystko tak fajnie nam tu dalej wiodło. I dzięki Wam mieliśmy okazję pokazać bardzo interesujący obiekt i bardzo Wam dziękujemy.
Tak, no ale że jeszcze nie żegnamy się, chociaż uścisk dłoni zawsze jest mile widziany i my to zrobimy, Staszku, oczywiście, że tak, ale czy można wam w jakiś sposób pomóc, bo ja na przykład nie mogłem się do was dostać, tylko widziałem zdjęcia na necie tylko za płotu i bardzo dobrze, że nie przychodzą tutaj niepowołane osoby, bo dlatego ten obiekt się zachował, tak się zachował. Ale czy gdyby ktoś chciał, nie wiem, przyjść wam pomóc, nie wiem, kosić liście, grabić trawę, czy tam, czy organizujecie jakieś takie akcje, gdzieś się mogą dowiedzieć na waszej stronie internetowej, gdziekolwiek?
Na social mediach, przede wszystkim na Facebooku mamy swój profil, który się nazywa Twierdza czternaście. Zapraszamy do kontaktu też przez ten kanał komunikacyjny.
O!
Regularnie go śledzimy i też jeżeli pojawiają się jakieś wydarzenia, to właśnie w tym miejscu.
Wszystko, co miało być powiedziane, już zostało powiedziane przez cały film. My wam bardzo serdecznie dziękujemy. Wam również dziękujemy. Mam nadzieję, że spotkamy się tutaj jeszcze nie raz. A my, Staszku, zostawimy gospodarza sami, a sami pójdziemy szukać kolejnej tajemnicy.
Oczywiście.
Jasne, że tak.
Festung Breslau, ale też i miasta Wrocławia, bo taką też historię ma. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.